Których zaczynał tworzyć. Nazywam się Wioleta Wramba, a to program 100 pytań do. Do kogo dziś? Pamiętam, nie garnąłem się do ludzi, mama tłumaczyła się przed znajomymi, że urodziła felerne dziwne dziecko. Zawsze byłem odmieńcem i tak już zostało. Ale tak bardziej zrozumiałeś siebie. I chciałam się zapytać, w którym punkcie teraz?
Kontakty jako małe dziecko zupełnie i niektórych ludzi nie byłem w stanie wytrzymać ich obecności, bo emanowali czymś takim, czego nie mogłem,
Mała garstka niejednokrotnie to są przecież tłumy na koncercie.
czy frontmenką. Alina, wiesz, wystrzeliwuje do krwiobiegu, człowiek się przygotowuje tak jak do walki fizjologicznie i
Ze sceny wchodzisz na ulicę, idziesz po chodniku, spotykasz ludzi, którzy cię rozpoznają. To intymnie, ale w kontekście tego, skąd wzięła się u ciebie ta ucieczka od ludzi. Dużo czytałam na temat twojego dzieciństwa, które no, wydaje mi się, że do najłatwiejszych nie należało i tak czytając to było mi trochę nawet przykro momentami, że są takie sytuacje, przez które musiałeś przebrnąć, no i pewnie stąd jesteś taki, jaki jesteś.
wiesz co, no,